Siemano ludzie, jestem Michał Pl, a to jest trzynasty odcinek naszej serii przygody, y, niezwykłe przygody Minecraft. Ciekawe, co się stało z tamtym światem. Co? Ła, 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 co jest? A, a, what the? To jest ten świat. Co? To spadnie, nie wiem po co mi. To jest ten świat, w którym weszliśmy do tego portalu. O jacie, ale... Skąd my spadaliśmy? O jacie. O ja cię kręcę. Skąd my spadaliśmy? Dobra, trzeba te drewno ogólnie zebrać, żeby przetrwać. To ja zbiorę kilka drewek, a teraz pauzę zrobię, dobrze? Okej, po pauzie trochę drewna zebrałem, ale trochę pozbieram bez pauzy. Kurczak, daj jedzenie. No daj, jak ci mówię. No jaki... Jaki to głupie, tego się nie da, bo to jest super małe i to biega jak szalone. No to już się zepsuł te drewno. Okej. Może dał jakieś mięso? A. Mięso. Mięso, jej. Tylko to trzeba upiec, bo tego surowego to się wszamać nie da. Okej. Oczywiście gram na normalu chyba. A dziwne, bo mi się głos, czekajcie. Co? Peaceful normal. Okej, zbieramy te drewno. Okej. Okay. No i dlaczego na zimowym biomie? Nie wiem. Ten świat jest gdzieś tam na górze, głęboko, nie wiadomo gdzie, bo ja do niego nie wrócę. Może w ostatnim odcinku jakiś super teleport, jak ja jeszcze wszystko zbiorę, to się przeteleportuję. Nie wiem, co to będzie, ludzie. Nie wiem, czy w ogóle przeżyjemy na tym świecie. No nie wiem, co będzie.
No masz. No Jezu. Widzicie, co na zimowym biomie jest? Same kłopoty i lagi. Okej, chociaż skin przetrwał. Te pieski, wszystko tam było. Zostało wszystko beze mnie same. Masz, pióra nie chce się podcierać jak jaskiniowiec. Okej, dobra. To patyki. Stick, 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 stick. Stick, stick, stick. Dobrze, ale z tych sticków to tylko będzie na drewniany kilof, który zaraz wywalę. Bo po prostu będę... Ble, co tu wyszło? Coś brzydkiego bardzo. Stick, stick, stick. Ale nie no, stick, dobra, sticków tyle. Patyczki. Nie, patyczki! A, stiki to są. Mm. Tylko... Nie... Szkoda, że nie słychać dźwięków z gry. E, no i musimy ruszać, bo na zimowym biomie na pewno nie zostaniemy, bo mi się tu nie podoba. Jeśli mam zostać, to napiszcie w komentarzu, że mam się nie wybierać nigdzie, to się nie wybiorę. Chyba że nic nie napiszecie. Albo jak będzie jeden komentarz, to po co? Ale dirt... No nie! Okej, ogarnę ekwipunek mi... Yy, poczekajcie teraz. Okej, ludzie, jestem. Um, ale teraz jest noc, więc tutaj sobie zrobię tymczasową taką chałupkę przetrwaniową. Ja muszę sobie zrobić kilofy. Okej. Kilofy, siekierkę. Na drewno. Eee, mieczyk zapasowy, jakby się ten diaks skończył, ale myślę, że do końca pobytu w tym świecie nie skończy nam się.
Okej, jeśli chcecie zobaczyć, to naprawdę jest noc. Chyba są potwory. Ja tu sobie zostanę. Zjem to, co mam. Bo upiekłem też kurczaki. Dobra, stoję na warcie. Czy coś jest, czy czegoś nie ma. Tam widzę spidera. Dobra, to sobie pokopiemy tamte te. Węgiel. Te kamyczki sobie pokopiemy, żebyśmy mieli co. Po prostu, żebyśmy mieli co. Co w ogóle do przetrwania, żebyśmy coś mieli. Okej, jak będzie dzień, to ja zrobię e, pauzę, okej? Okej, ludzie, jestem z powrotem, więc idziemy z tej nory i tutaj sobie pochodzimy. Dobra, tam szkielet się kąpie, pajączek. O, to z pajączkiem. Tylko ciekawe, czy mnie zaatakuje. Zombie. Zaatakujesz mnie, gościu? A, nie musisz. Okej. Tego gostka zabiliśmy. Przetrwanie na kurczakach. Dobra, jajko, pióro zostawiamy sobie tam. No, jest mały! Ha! Kolejny pan pająk. Hmm. Chyba w tej nocy dużo potworów było. Tylko żeby tu creepera nie było, tego niezadowolonego penisa. Okej. Na tym odcinku skończymy. Także komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.